Serwus, ja jestem Nairod i witam was w Dying Light dwa, dzisiaj w kooperacji. Witam serdecznie pana Felkę.
<laughs> Cześć, miło mi.
Piękny wschód słońca w tym momencie. Lecimy robić zadanka poboczne. Najbliższe jakieś zadanie poboczne, które tutaj mamy. W nieodkrytych miejscach coś ciekawego jest, czy to jest po prostu taka lokacja, gdzie nie wiem, jakiś napad czy coś takiego?
Ja jako spec tej gry, bo mam w niej dopiero y, niecałe pięćdziesiąt godzin, ale za to przeszedłem, bo nie lubię robić pobocznych w grach, gdzie fabuła jest w miarę ogarnięta. W miarę. <laughs> E, cóż, nieodkryte miejsca, no to tam są różne akcje poboczne, tak jak opuszczone sklepy.
Okej.
Po prostu odkrywasz obszar.
A, ty masz paralotnię, ja, ja robię jumpa na ten, na samochód. Ledwo przeżyłem, ale przeżyłem, nice. Ale na, nad rankiem jest jeszcze strasznie ciemno na, na poziomie ulicy, nie? A, to jest konwój wojskowy. Aha, kom komputer się rozgrzewa. Komputer Dying Light dwa niestety e, zbyt ciężki na, na tutaj wszystkie, wszystkie sprzęty. Konwój ewakuacyjny.
A czy nie, no nie mam tak pokaz slajdów jak na początku, tak nie wiem, dziesięć minut najpierw może, ale potem już da się grać, więc to dobrze, tak?
Chyba tak. Ej, oni też wybuchają tutaj, tak?
A czekaj, mam...
Ci...
Zależy.
Tacy... Oj, nawet podpalają tym razem. Wcześniej nie podpalali w pierwszej części gry, nie?
Um. U rzemieślników możesz kupować ulepszenia do rzeczy.
Tak, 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 za trofea, nie? Bo to było coś takiego, że właśnie mogę, jak są rzemieślnicy, to ja mogę podejść do rzemieślnika i sobie jakby u niego ulepszyć, e, ulepszyć sobie moje, moje, mój jakby schemat na cokolwiek. Coś tak było.
Znaczy mi chodzi teraz bardziej o ulepszanie narzędzi samych w sobie, tak jak paralotnia.
Aha.
Tam masz taką specjalną zakładkę ulepsz i możesz się pobawić.
A, dobra, no to e, zobaczymy, bo ja chyba, czekaj, jako, jako taka narzędzie, jako paralotnia liczy się e, klucz G R E, czy tylko na przykład lornetka, bo w sumie nie wiem.
Nie, nie, niestety nie, nie da się lornetki ulepszać.
<laughs> No to byłoby głupie, ale klu-, klucz G R E się da ulepszyć na przykład, czy to też, czy to się nie wlicza?
Nie, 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 to jest taki, znaczy no to też jest po części narzędzie, ale chodziło mi o bardziej
Chodź, wiatraczek tutaj mamy, możemy sobie wiatraczek ogarnąć.
o to. Chodziło mi bardziej o, tak, o takiego typu narzędzia jak paralotnia.
Okej.
Czekaj, wiesz jakie są narzędzia, które gracz może używać bezpośrednio w każdym momencie, że nie musi podchodzić do nich.
Okay. Um,
Oprócz paralotni, tak do, do parkouru, o.
jakaś linka jest jeszcze chyba taka, to coś jeszcze o tym wiem.
No, no to ją też można ulepszać.
O nie, spadłem. Kurde, nie wiem jak się dzisiaj.
Yy, bo generalnie na początku ta linka to w sumie nic ci nie daje, jak tylko musisz ją ulepszyć. Żeby... Znaczy nie musisz, ale jeżeli, jeżeli chcesz poprawić swoje doświadczenia z korzystania z niej i o, i wtedy parkour jest y, płynniejszy.
Ale możesz. A tutaj jest przejście, ja próbowałem w drugą stronę i wtedy spadłem. Otwierasz?
No pewnie, mogę.
No to ulepszasz, o proszę bardzo, mamy. Piękny wiatraczek zrobiony.
Dobrze.
A jak te wiatraczki, jak mamy je zrobione, to dostajemy po prostu expa, czy możemy coś z nimi potem zrobić?
Nie, masz tam chyba, u- y, bez, masz bezpieczną strefę na pewno. Masz jeszcze ch- chyba, nie jestem pewien, czy masz schowek, ale chyba jest łóżko.
Schowek tak, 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 schowek chyba jest. I to tylko tyle, tak? Bezpieczna strefa i, yy, i schowek plus satysfakcja.
Dostajesz, dostajesz, dos, tak, i dostajesz też punkty parkouru.
Czekaj, tu musi być jakieś fajne miejsce, żeby sobie skoczyć gdzieś na dół. Za bardzo nie ma, tutaj jest tylko takie jedno.
A, no,
Wiatrak wierzba wykonane. Widzisz? Wi- wierzbę już mamy.
no schowek Aidena jednak jest. A, to łóżka nie ma, dobra.
I łóżko też jest.
Ej, bez... A, nie, w sensie nie wiem, ale pokazywało, że tylko, że tam bezpieczna strefa, światło U V i schowek Aidena.
A. Aha, no ale łóżko też jest. <laughs> Łóżko też jest.
No to dobrze.
E, mo możliwe, że na przykład bezpieczna strefa, w każdej bezpiecznej strefie jest łóżko, a na przykład nie, nie, w, e, nie w każdej jest schowek, nie? Ale to tam już w sumie nie wiem.
No, no tak, tak. Ej, bez kitu, ja, ja jak gram z tobą, to nie mam pokazu slajdów. Listy do twórcy.
Widzisz? Zwiększam ci F P S-y.
<laughs>
Chodź byczku, lotni użyj, przy, przyleć tu do mnie na pomoc.
E, dobra, pokaż gdzie. A, tam, dobrze, rozumiem.
Tu mam jakichś tych patafianów, których przydałoby się załatwić.
A,
Tutaj, chodź na dole.
widzisz mnie w powietrzu.
Tak, widzę, widzę, widzę.
E, To generalnie zobacz, jest, jest takie ulepszenie.
No, aha. Co, to, co ci to daje?
E, Przyspieszenie plus jeżeli w skrócie masz takie od, dziwne sterowanie tą lor, lornetką, Jezus Maria. Dziwne sterowanie lornetką, tak, o to mi chodziło. E, masz dziwne sterowanie tym, e, tą paralotnią, nie?
Aha, ale rozumiem, dobra, no spoko, ja, ja też sobie będę to odkrywał samemu, jak będę już zdobę, zdobędę tą paralotnię. To sobie ją odkryję na własną rękę. Ty jakiś, co to jest? Patrz, kogoś tu męczą. Patafiany.
Niespodzianka, sukinsynu!
No cóż, lepsza brońkę masz, jak na drugi level, to są chyba drugie levele gości, nie? Więc masz bardzo łatwo w tym momencie.
Znaczy zależy, bo jak wcześniej grałem jeszcze z innym znajomym, ten co ci mówiłem, że ten zalicza się do tej kategorii w wysokich ustawieniach, tak?
Aha.
On ma ten, on ma ten, on ma ten przywilej. No ja niestety nie. I robiliśmy z nim różne questy. O, robiliśmy też. Nie wiem, czy wiesz, nie wiem, czy jeszcze odkryłeś ten typ poboczniaka. I nie wiem, czy mogę powiedzieć nazwę tego. I
Okej, jeżeli, ale to się odkrywa jakoś na początku gry, czy dopiero na przykład w, w Central Loop?
zależy, jak się poszlajasz po mieście i zobaczysz, że są jakieś nowe aktywności, no to ci tam pokażę. Ale chyba, z tego co wiem, to większość tego jest Central Loop. Ale nie, w Old Leather też to jest. O, w skrócie to jest taka akcja poboczna, która ma w nazwie G R.
E, są anomalie G R i są... E, no tak, anomalie G R, tak. To jakby ja to widziałem, ja to już widziałem, ale jeszcze żadną nie, widzia- nie walczyłem. Tą anomalią.
No, no to w skrócie jak tą anomalią G R to ja się zdziwiłem, że no bo generalnie jak tą broń ma w okolicach dwieście damage'a. Nie pytaj, skąd mam broń z, dwu, z dwieście, co sobie kupiłem u rzemieślnika. Ja teraz nie żartuję.
E, ale to... A, no, a, aha, to nie jest jakby normalny damage, bo na przykład wiesz, w Dying Lightie jak kończyłeś grę, w pierwszym Dying Lightie to miałeś bronię po... No dużo więcej obrażeń niż dwieście czasami, nie? pięćset na przykład.
No, no, no.
Więc rozumiem, że tu, tutaj w Dying Lightie dwa dwieście to jest dużo.
Tak, tam to, nie wiem, mógłbyś podrapać zombie po głowie.
Aha, czekaj, tu inhibitory gdzieś były.
O.
A ile, ile masz już peł wszystkie inhibitory? Chyba jeszcze nie masz, co nie?
Czekaj, aż sprawdzę. Eee, ile ja ich mam? osiemdziesiąt sześć na sto dwadzieścia sześć.
Okej, ja mam chyba siedemnaście, coś takiego. Jest śmieszna sprawa, bo są dwie umiejętności pozwalające dalej skakać. Chyba dwie. Przynajmniej dwie na razie zauważyłem. Umiejętność po, po, pozwalająca na wybijanie się z krawędzi i umiejętność pozwalająca na po prostu szybszy bieg pod shiftem.
Znaczy, nie, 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 nie. A, a w sumie tak, eee, czekaj, policzę.
Ja nie mam tej na wybijanie się krawędzi, ja mam tylko ten na bieg z shiftem, ale zobacz, popatrz. Patrz teraz. E, na mnie. Możesz popatrzeć na mnie chwilę? Zobacz, teraz zrobię zwykły bieg bez shifta. Co nie? To jest zwykły bieg. A teraz zrobię bieg z shiftem. Poczekaj, popatrz teraz.
Właśnie ja sobie jakąś nową umiejętność zdobyłem. Eee, dostałem, co tu ulepszamy sobie? Szybka wspinaczka, sprawny biegacz, czy dal daleki skok wezmę sobie też chcę.
O, w skrócie. Jest,
Właśnie, czekaj, ja chcę sprawdzić ten daleki skok teraz, poczekaj. Nie, czekaj, jak to działa?
jest ten... Po, po prostu cię tak wybija do przodu.
Moment.
I jest też taka umiejętność.
Bo to musisz się jakby jakiejś krawędzi odbić, tak? Czyli...
Tak.
Kurde. <laughs> Kopa robię zamiast ten robić. Okej. Moment, ale czekaj, w którym momencie to robisz? Czy na tej krawędzi da się zrobić ten odbicie? Na tym, tym? O, tutaj?
Po prostu, o, widzisz ten największy.
O, wyszło, wyszło, wyszło mi teraz, wyszło mi teraz.
No. No to rozumiesz, że jest moment, kiedy jest przeszkoda,
Dobra, już nauczyłem się, już umiem. <laughs> Dzięki, pomogłeś mi trochę.
nie, wyskakujesz i tak jakby w momencie, kiedy ci się zdaje, że jesteś na tej krawędzi tego, to wtedy naciskasz przycisk, yy, który odpowiada za kopnięcie u ciebie.
No spoko. A co tu, co to jest za jakaś tam... Jak mam tam zrobić to?
E, przytrzymaj spację na tym.
A, to jest, to jest jumper!
Tak. Oj.
O kurde.
No, to jest jedna z rzeczy, które oferują ocaleńcy za... Znaczy ludzie z bazaru w zamian za oddawanie im rzeczy.
Za pomoc. Tak, tak.
Tak zwane frakcji.
Tak, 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 wiem. O, muzyczka się odpaliła, e, chyba ocaleńców.
Jest ta typowa Far Cry'owa scenka, która opowiada...
Tak, tak, Head oglądałeś, wiem. <clears throat>
Przez... A, tak, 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 tak.
Mhm.
Jakby na początku, znaczy nie, że na początku, tylko ogólnie parę tam, chyba dwa miesiące lub trzy przed premierą, sobie tak ustaliłem, dobra, nie będę oglądać żadnych filmów o Dying Lightie dwa, nie będę sobie spoilerować, będzie zaskoczenie. Eee, I skończyło się na tym, że już tam, że już nad ranem o czwartej godzinie, bo z, ten, odpaliłem Dying Lighta dwa pierwszy raz o piątej w sumie, bo mi się, y, jak jest ten patch y, pierwszy, co nie?
Mhm. Day one patch, coś takiego.
Ten, no, no, to on mi się pobierał <laughs> godzinę, mimo że mam dobrego neta.
Aha. I sobie, i, so, i oglądałeś filmy w tym czasie?
Nie, po prostu w, ten, w ciągu trzech miesięcy yy, ten, tak bardzo się najarałem tą grą, że oglądałem po prostu wszystkie filmy. A na początku miało być...
No, ja, ja się strasznie starałem się nie oglądać, ale potem przyszło do momentu, kiedy filmy chciałem o tym nagrywać i <laughs> troszeczkę się pooglądało. O, tego jeszcze nigdy nie używałem, tego, o, tego zjazd, zjazdy na dół.
Eee, no.
A, to jest po prostu taki zjazd, tak?
LOL?
A można tego użyć do góry? Tak, można.
Tak.
No kozacko.
Jezus Maria. Nie, bo u mnie to jak się zjeżdżałeś w, w dół, to znaczy to jest animacja się haku i, on, i się opuszczasz na nim w dół, co nie? U mnie to była animacja, jakbyś tak wziął dwie ręce i y, tak jak jest dół łokciowy w, rę, w, w rękach, jakbyś nim tak zaparł o linę i tak zjeżdżał na dół, y, tam, jak Power Ranger.
O. E.
A jak wjeżdżałeś w górę, to to wyglądało, jakby ta lina ci przechodziła przez brzuch i jakbyś tak wchodził, jak y, kebab. A to pokazać ci teraz sztuczkę?
No.
A. E, dobrze.
Zabiłem zombiaka, pokazuj sztuczkę.
Ale poleciał. E, dobrze, to pokażę to na tym panu.
Nie, muszę odebrać jeszcze nagrodę od niego. O, dzięki, odebrałem już.
Mój asystent, co nie? Ja byłam wpadł na tę kurwę. E, no to zademonstruję, po, po, popatrz.
Co to jest? Z broni tak robisz?
Tak.
Fajne, też chcę. E, tu jakieś zadanko jest, dobra, lecimy sobie po mieście, wykonując różne te rzeczy. O, ale fajna linka masz! Dawaj mnie to, też to chcę.
Czekaj, ale nie, ja nie mogę, ja mam tylko jedną. Poza tym dostaniesz potem.
Wiem, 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 wiem. Nie mów kiedy, nie mów w jakiej misji. Jak dostanę, to się będę cieszył. Na razie, na razie nie mam.
Każdy O G gracz Dying Light mówi żołnierze Ryża, a nie Rice.
<laughs> Ryża? Serio? A dlaczego tak mówią?
No bo Rice, że w sensie wiem, że
A rice! Aha.
wiem, że się pisze Rais, ale no. Mój, mój znajomy z y, klasy pan
Znajomy z graczy mówił, mówił ryż. Dobry z niego gościu.
po prostu mówił, że to są żołnierze Ryża. A, i że Rais Tower to jest y, ryżowa wieża.
To mi się podoba jak coś.
Lepiej.
Czekaj, bo oni tam coś mieli, jakieś przedmioty, ja chcę to, chcę, chcę to sprawdzić. I want, I want their things. W końcu specjalnie po to je trzymali, żeby teraz, żebym ja teraz im to zabrał. Czy oni nic tu nie mieli? A, mieli.
E, oni specjalnie ukradli, żeby ci to potem podać.
Tak, żebym ja mógł potem sobie e, ich załatwić i, i wziąć to od nich.
E, tak, prowizoryczny topór, świeżo kradziony.
Ja dostałem chyba łopatę zniszczoną, wiesz?
W sensie nie, chodziło mi o to, że tutaj drewno. Tu.
Aha, ja, ja tu miałem łopatę chyba.
Łopata wbita w pień drewna. Gratulacje.
<laughs> Łopata do koszenia drewna, cóż. Zdarza się. Ej, tu jest gruby, pa, ja nigdy jeszcze nie walczyłem z grubym.
No, poka. Tak.
Ja pierdzielę, co się właśnie odwaliło?
E, nie, on ma po prostu tak jakby swoją dziką buławę zrośniętą z ręką. Ała, dobrze, pociąłem kolegę.
Ale go szybko rozwaliłeś w sumie.
E, cóż, ta broń, czekaj, ile ma? E, ten? Trwałość cztery punkty. trzy procent trwałości, ona się zaraz zrujnuje w
Nie, gość lata mi zaraz wybuchnie.
Wybuchnie zaraz.
Antybiotyki dostałem jakieś i trofeum zarażonego.
Widziałaś, widziałeś ten dżem w powietrzu? W sensie jak wybuchnie, to ta rozpryskująca się krew.
<laughs> To dżem.
Tak.
A ty zginąłeś, czy ja mogę cię uleczyć? Oh, wait a minute.
E, nie, po prostu to wybuchło, dostałem damage'a.
No, uleczyłem cię czy nie? Czy sam ginę?
Tak. I, sz- I szarak mnie spałował kryty- e, krytycznie.
<laughs> Okej, to fajnie. Ej, ja mam pytanie, czy jak tutaj działają jakby te y, wyzwania y, prędkościowe, parkurowe? Y, ja się po prostu kto, kto, kto z pierwszy z, z nas wykona tego czas się liczy, czy może na przykład, y, bo ja wiem, ścigamy się razem?
Jezu, nie mam pojęcia, to chyba ja grałem w ten, wyzwania parkour. A sprawdźmy, śmiesznie będzie.
No sprawdźmy, jest tu zadanie parkurowe. O, jak oglądałeś film Heada, to wiesz to, co to za zadanie tutaj będzie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Lola, Lola płacze.
Tak, śpiewaczka, czy nie śpiewaczka?
Tak. Jak to działa? Zalicz punkty kontrolne, aby jak najszybciej dotrzeć do mety. No może zobaczmy, spróbujmy to zrobić.
No. Ale co jest to? Nie, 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 nie. Nie jestem pewien, czy opłaca się robić to zadanie. Zbyt za słabo, za słabo płacą w skrócie. Jak ja mam tą wleść? A, nieważne.
Eee, okej.
Po prostu są punkty kontrolne, masz tą wleść. Masz w nie wchodzić. O, jakbyś się rage'ował, że
No to pff, zakładam, że tak samo jak w poprzedniej części to działa.
jakbyś się rage'ował, że ci nie zalicza przypadkiem ten punktów kontrolnych, to nie zdziw się. W sensie ja też tak mam często.
Okej. O nie, zbagowałem się w drzewie.
O nie, o nie. Chyba tego nie przeżyję. Sam zrobić wyzwanie parkour.
Przeżyłeś, ładnie przeżyłeś. O nie, tutaj trzeba...
O nie, a ja mam lotnię i mam łatwiej. Mhm.
No.
Znaczy nie, no nie trzeba, ale ja mam.
Kurde, nie, nie, do, nie doleciałem tutaj.
Jezus, bym spadł z dachu.
Ale złą drogę obrałem niestety.
Bo mówię, żebra połamane. By było. Ale nie.
Ach, przez tą lotnię straciłem chyba z pół minuty. Znaczy przez to, przez brak lotni.
Tą lolę. Nie myślałem, że lo, słowo lotnia ci się pomyliło ze słowem l, bo ona tam miała na imię.
Z Lolą?
No.
Na szczęście nie.
Nie wiem, może tam z, y, ty zająłeś tą ją na to.
Nie wiem, ja was zostawiłem za sobą.
<laughs> Nie, spokojnie.
Cóż, mój, mój Aiden nie z stopnia, żeby się...
Wiesz, jaki jest tutaj moim zdaniem problem tych parkurowych tych, że w Dying Lightie jeden zawsze były takie po, po jednej ścieżce tak naprawdę było dla każdej lokacji, co nie?
No bo tutaj jest duży świat i Techland chce dać tam graczom... Muszę tam dobiec, proszę. Nie, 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 mam dziesięć sekund. Muszę mieć złoty medal. Dobra, robię to na S. Nie! Ja pier spadłem z dachu! Błagam was! Ja, Jezus Maria, nie, ja mam wodogłowie, przepraszam. Jezu, jakbym nie spadł z dachu tylko.
Ach, brakowało mi trzech sekund do złotego. <laughs> Pali lole, kurde, co za gościu.
Witaj. Ćwiczysz przed występem?
Skąd się tu wziąłeś, przystojniaku?
O Jezus Maria.
Usłyszałem, jak e, śpiewasz.
Nie okłamuj Loli, pięknisiu. Pewnie pomyślałeś, że ktoś dusi kota.
Nie, skąd ja?
Eee, coś w tym jest.
Widzisz tę szyję? Nie powinieneś jej widzieć. Zwykle jest owinięta wyjątkowo delikatnym szalem z norek. Lola była wielką damą bazaru.
Nie wiem, jak na moje to ona by y, le lepiej się sprawowała, jakby była poetką.
Dopóki jednak nie odzyska ukochanego szala, nie jest w stanie występować.
Jakby, jakby pisała jakieś...
Ale jak Lola zdoła kogokolwiek oczarować bez jej ukochanego szala?
To jest, słuchaj, po prostu artystka, po prostu...
Bez niego nie zaśpiewam wysokich nut.
A,
A obecnie ciężko znaleźć biegające wolno norki.
artystka e, po prostu na pełnej linii. Jej umysł jest
E, Gdzie on?
Ona po prostu miała dobrą polonistkę.
dziełem artyzmu.
Silny podmuch wiatru zerwał go z delikatnej szyi Loli i gdzieś
Ona po prostu miała dobrą polonistkę w szkole i, i to stąd.
No, to też prawda.
trzepotał na rusztowaniu koło budynku kwarantanny G R E przy skrzyżowaniu Market i Horseshoe.
Jak ona używa tego języka w piosenkach, to ja, ja, ja współczuję jej widowni.
Lola nie jest w stanie go odzyskać.
Jak ona zanudzi tam wszystkich na śmierć.
E,
Nie no, akurat w piosenkach to jeszcze brzmi spoko chyba, nie?
Naprawdę?
Bo to piosenki, pamiętaj.
Lola mogłaby wrócić na bazar i występować, straszyć dzieci jak skradający się wyjec.
A czemu ona mówi o sobie w trzeciej osobie?
Dobra, ona jest narcyzem. To jest y, moment,
tak być nie może.
No jest, jest.
kiedy musi,
Prawda.
Potężnym.
Dziękuję ci, rycerzu w lśniącej o, odzieży, czy jak nazywasz te ciuchy?
to jest moment, kiedy musimy od niej odejść i się no, nie przybliżać.
Do, dostrzega swoje wady, więc widzisz, źle nie jest.
Czekała na bazarze. Szybko! Moi fani czekają.
Szczery narcyz istnieje.
A nie, dobra, jednak, jednak nie, okej. Pomyliłem się co do niej.
O,
Ile czasu spędziłeś w pierwszym Dying Light'cie?
e, teraz mam obecnie sto sześćdziesiąt pięć godzin w tej grze.
O kurczę, ja czterdzieści sześć mam, nie? Chociaż nie, jeszcze grałem wcześniej trochę. Mm.
A to tyle ja mam w Dying Light dwa.
Jak ty, jak ty...
Nie.
Ty mogłeś coś zboostować do góry, ja ta się tak nie dostanę, byku, w ten sposób tam. Ja muszę...
E, nie. E, wiesz co, zejdź na ulicę, tylko się nie zabij, dobra?
Ja muszę sobie znaleźć tutaj wejście. Czy, czy da się tędy wejść od dołu?
E, nie, musisz się wspiąć na górę i potem jak będzie... O, no to akurat chyba...
A nie, dobra, ja widzę wejście chyba. Tutaj jest taki jakiś...
E, nie, chodź, tutaj. Czekaj.
Ja widzę wejście. Chyba, tak, ja widzę wejście.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
No, tutaj. Wespnij się tutaj.
Can I please... No to jest drabina, muszę po drabinie wejść.
Ale najpierw musi się wspiąć.
Wiesz, co byłoby najlepsze?
No a co?
Gdyby podczas wchodzenia po drabinie też spadała ci wytrzymałość. No nie, zwiało go dalej.
Nie.
Prawie go miałem.
Nie, serio, jakbyś y, tracił po tym, to ty byś, to Aiden by Amerykanina.
<laughs> Tak, byłby typowym Amerykaninem plus jeden.
Znaczy bez urazy, ale większość Amerykaninów, jakich znam, ponad sześćdziesiąt kilo.
A i znowu mi zwiał.
No.
To znaczy, to znaczy bez urazy, to nie tak, że jestem jakiś nietolerancyjny. Jezu, serio, jej, ta jej szmatka tutaj y, ten jest. Patrz. Akurat będziemy mieć questa. <laughs>
Lepiej wrócę na bazar i oddam to Loli.
Jest noc, ale ślicznie tutaj jest w sumie tak teraz po, przy zachodzie słońca, nie?
Czekaj, y, zrobię sobie z tobą, będziemy popularni. Y, a chodź, wespnijmy się, śmiesznie będzie.
Czy mogę tu wejść? Dzięki. Co chcesz?
Villedor nocą, to jest, to jest coś. Coś ciekawego.
Tak, to jest coś. Jak był zachód słońca, to wyglądało jeszcze ładniej, nie? Bo to...
Dobra, F dwanaście, do mojej kartoteki.
Proszę bardzo, świetna sprawa. To ja się żegnam. Dzięki serdecznie, Felke.
Dobrze, dziękuję. Y, też dziękuję.
Do usłyszenia w następnych. To do zobaczenia. See you.
No spoko, mi-, miłego giercowania w Villedorze.
Tutaj mamy piękne ujrzenie na Central Loop na sam koniec.
Wow.
Cześć.
No, siema.